Życiu jest tyle przy.
O, przysnacki.
Przy długo wyczekiwanym weekendzie i przy stole, gdy gra idzie o wysokie stawki. Przysnacki to takie naturalne, z mniejszą zawartością tłuszczu, chrupki o smaku zielonej cebulki. Przysnacki. Zawsze przy.
Melduję, że cel uciął sobie komara.
Gotowi na ucztę? Atakujemy z zimną krwią.
Uwaga, zbliżamy się do...
O nie!
Bros!
Skuteczna ochrona przed komarami. Bros. Czuwa i chroni.
Dodaj świeżości do codzienności i odkryj 14 smaków Mentos Discovery. Jest tu fresh.
W świecie Lorenz mamy duszki Monster Munch, więc poczuj ducha zabawy i chrupania tego, co takie dobre, jak duszki bez dodatków wzmacniaczy smaku. Lorenz w naszych rękach, a zabawa...
Ja i mój mąż latamy razem. No ale nie wszędzie. Gdy złapie nas biegunka, leczymy ją Enterolem Forte. Enterol Forte to najsilniejszy lek probiotyczny o podwójnym działaniu. Działa na przyczynę biegunki i szybciej przywraca równowagę jelit. A ty wracasz do formy o 2 dni wcześniej.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To co, polecimy?
Polecamy.
Chroń swoją rodzinę przed uporczywymi komarami z Raid Family. Szybka i skuteczna ochrona pomoże zapewnić Twoim najbliższym spokojny sen przez całą noc. Raid. Wszyscy potrzebujemy ochrony. SC Johnson.
Zostanę tu na całą noc, brudna, do rana wszystko zaschnie.
So what? Somat Excellence 5 w jednym z ekstra mocą usuwa zabrudzenia zaschnięte do 72 godzin dla perfekcyjnej czystości. Wypróbuj nowy Somat Excellence 5 w jednym. Mój numer 1 na zaschnięte zabrudzenia.
Mamo, szybko, skaleczyłem się!
Spokojnie, mamy Raniseptol.
A, jest Raniseptol?
Na otartą skórę też go używamy. Spray na rany Raniseptol to podstawa naszej apteczki. Dlaczego? Bo zawiera nanosrebro, więc działa antybakteryjnie. A najważniejsze, Raniseptol zapobiega zakażeniom ran oraz wspomaga ich gojenie.
I nie szczypie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Gorąco. Bardzo chce mi się pić. Podasz mi wodę?
Podam ci, ale Litorsal Senior Plus. Sama woda to za mało. Potrzebujesz elektrolitów i minerałów.
Litorsal Senior Plus, wzbogacony o witaminę D, to produkt stworzony z myślą o nawodnieniu dla seniorów. Zawiera elektrolity, minerały i witaminy niezbędne w ciepłe dni i podczas wysiłku fizycznego. Dodatkowo usprawnia krążenie i dodaje energii. Litorsal Senior Plus dla nawodnienia i wzmocnienia. Litorsal Senior dostępny również w formie saszetek.
Przed nami najważniejsze pytanie. Ile kosztuje McChicken z frytkami?
15 zł.
Tak jest! Odkryj hit Maka. Teraz McChicken i frytki za 15 zł.
Nie trzeba mówić o Galbani Mascarpone, po prostu spróbuj. Poczuj rozpieszczającą i kremową teksturę, która zapewni Ci aksamitne doznania. Galbani, marka numer 1 we Włoszech.
Kogut mi nie zadzwonił, więc rano tylko kawkę zdążyłem.
A wiesz, co król Krakus mówi?
Kawa to nie śniadanie.
Śniadanie to?
Parówki z szynki!
Krakus, król szynki.
Dobry dzień! Zaczyna się od Żabka menu na śniadanie. Gorące panini z jajecznicą i chrupiącym bekonem tylko za 7,90 z kuponem w apce Żabce.
Niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny. Niskie ceny, niskie ceny.
Dużo więcej niż niskie ceny i niskie ceny na grilla. Tylko w środę karkówka wieprzowa 17,99, a masło ekstra łaciate 5,49. Delikatesy Centrum. Niskie ceny dla wszystkich.
Dzięki opcjonalnej usłudze weryfikacji na Vinted artykuły luksusowe są sprawdzane pod kątem autentyczności, pozwalając na zakupy ze spokojną głową. Sprzedawaj produkty premium bez opłat na Vinted.
Karta tenisowa Visa banku BNP Paribas to dobra decyzja. Zniżki na korty i sprzęt sportowy u partnerów akcji, transmisje meczów tenisa w promocji.
Płać kartą tenisową z forehandu i z backhandu.
Bank BNP Paribas Visa.
Zaufaj matce naturze. Na różne problemy skórne wypróbuj Linomag. Jedyny lek z olejem lnianym i kwasami omega, które regenerują i chronią skórę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Masz dość podrażnień przy goleniu? Golenie miejsc intymnych jest trudne? Bez obaw. OneBlade Intimate to potrójna ochrona dla Twojej skóry. Zaokrąglone krawędzie i końcówki oraz warstwa ochronna ostrza sprawiają, że golenie jest łatwe i wygodne. Przycinasz czy golisz? Możesz to zrobić w dowolnym kierunku, bez zacięć i podrażnień. Przekonaj się na własnej skórze i wybierz Philips OneBlade Intimate. Innovation and You. Philips.
Weź podtrzymaj.
Czy ona właśnie wyjęła ptasie mleczko z zamrażarki? Zmrożone ptasie mleczko, wow, co to jest za pomysł? To teraz ta czekolada od Wedla to musi trzaskać. Pianka pewnie jest sprężysta, a każda kostka, każda kostka to ochłoda.
Emil. Uuu. Emil. Emil.
Wow, spróbuj ptasie mleczko po zmrożeniu.
Kiedyś wstydziłam się swojego uśmiechu. Miałam żółte zęby, a moja pasta do zębów nie dawała efektu wow. Ale mój dentysta polecił mi Lacalut Perfect White.
Tak, ponieważ dzięki zaawansowanej technologii micelarnej Lacalut Perfect White trafia nawet w trudno dostępne miejsca, usuwa przebarwienia i wybiela zęby. I co najważniejsze, jest bezpieczny dla szkliwa.
Teraz uwielbiam się uśmiechać.
Lacalut Perfect White. Białe zęby, piękny uśmiech.
Ostatnio zauważyłam na mojej skórze kilka włókniaków. Na szyi odstaje i drażni, pod biustem, a nawet pod pachą. Czy można się ich pozbyć samodzielnie?
Tak. W aptece dostępne są plastry Fibrocontrol do samodzielnego i bezbolesnego usuwania włókniaków. To proste i skuteczne, a efekt widać już po 6 dniach. Fibrocontrol. Gładka skóra bez włókniaków.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Przez te przebarwienia na paznokciach wstydziłem się chodzić boso.
Skóra przy paznokciu była zrogowaciała. Musiałam zrezygnować z noszenia sandałów.
Moje paznokcie były kruche i łamliwe.
Infekcje grzybicze paznokci to powszechny problem, dlatego powstał Mykofast. Mykofast dzięki zawartym składnikom już po 20 sekundach walczy z infekcją grzybiczą.
Mykofast. Przywróć zdrowie swoim paznokciom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Zaczęłam od salonu koleżanki.
Ale ładnie.
A stamtąd prosto do jej domku na wsi. I do szkoły po drugiej stronie drogi. Beckers. Malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color. Rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Czasem moje nogi i mięśnie nie wytrzymywały tempa. Kończyło się uciążliwymi skurczami nie tylko w dzień, ale też w nocy. I to uczucie ciężkości nóg. Polecono mi Zdrovit Skurcz Plus, bo to jedyny preparat, który oprócz wysokiej dawki magnezu na prawidłową pracę mięśni dodatkowo zawiera ruszczyk na lekkie nogi i krążenie. Zdrovit Skurcz Plus to jedyny produkt, po którym nie mam skurczów. Zdrovit Skurcz, marka numer 1 na skurcze.
Spotykamy się, żeby ustalić, czego Polacy chcą od banku.
Na bank już tu kiedyś byłem. Zmieniło się? Wszystko smakuje lepiej. Widzę tu teraz dużo młodzieży. A ty, Boguś, to klasyka. Raczej młody Bóg. I chyba wiem, czego Polacy mogą chcieć od banku.
Dlaczego?
Każdy czegoś innego. Ale przede wszystkim, żeby święty spokój był. A jak potrzebuję banku na już, a nóż.
Masz szapkę.
A ja tam lubię też przejść się do banku, do pani Ali, bo chcemy się z nią gadać.
Ponad 12 milionów klientów, w tym Sara, Boguś i Szymon, ma najwięcej placówek, superfunkcjonalną aplikację IKO, spokój i wygodę. PKO, Twój bank polski.
Masz na swoich barkach duży ciężar, ale ból ci doskwiera? Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po 15 minutach, dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe. Zarabiaj na zbędnych rzeczach i dziel się radością. Kupuj i sprzedawaj artykuły dla dzieci na Vinted.
Orial Aqua Plus każdego dnia. Rozerwij, wsyp i poczuj wpływ codziennego nawadniania z formułą elektrolitową H2 Orial Boost. Orial Aqua Plus wspomaga wchłanianie wody, a codzienne nawadnianie inspiruje Cię do dzielenia się pełnią życia z całym światem. Bo kiedy jesteś pozytywnie nawodniony, pozytywnie odbierasz każdy dzień. Codzienne nawadnianie z Orial Aqua Plus pozytywnie wpływa. Szukaj w aptekach.
Zrób tak, jeśli dziąsła są podrażnione lub krwawią, to problem. Sugeruję BioRepair Peribioma, pastę do zębów z probiotykami, która redukuje krwawienie dziąseł nawet do 80%.
BioRepair chroni delikatne dziąsła.
Super ceny Aldi. O, w tym tygodniu przy zakupach za minimum 80 zł szynka Krakus tylko 9,99 przy zakupie dwóch opakowań. Kawa mielona Dallmayr tylko 22,79 za pół kilograma przy zakupie dwóch opakowań. No i polskie pomidory malinowe aż 53% taniej. Takie ceny to ja lubię.
Kiedy Zosia podrosła, w domu pojawiła się Lovela Family.
Skutecznie usuwa plamy i jest bezpieczna dla naszej skóry.
Dzięki Lovela Family dwa prania zamieniliśmy na jedno.
Lovela Family. Jedno pranie dla całej rodziny. Teraz także w formie kapsułek.
Gracze, KFC Squid Game już trwa. Burger, hot wingsy i stripsy oblane koreańskim sosem. Powtarzam, oblane koreańskim sosem. Podejmij wyzwanie i zamów. W KFC.
Czym będzie zajmować się firma?
Robotami.
Budowlanymi, remontowymi? A twój PKD. Zabawki i edukacja.
Na starcie firmy pomoże Ci księgowy i ekspert na wideo. I bonus na łatwiejszy pierwszy rok. ING, Twój asystent w zakładaniu firmy.
Wielki powrót wyczekiwanej promocji Shell. Teraz już nie tylko we wtorki i czwartki, ale codziennie od godziny 14 do 18 paliwa premium Shell V-Power 95 i Shell V-Power Diesel w cenie paliw podstawowych. Poczuj różnicę i zatankuj paliwa, które czyszczą aż do 100% kluczowych części silnika. Ciesz się wyjątkową jakością Shell V-Power. Codziennie, tylko na oznaczonych stacjach Shell. Z akcji promocyjnej wyłączone jest paliwo Shell V-Power Racing. Szczegóły w regulaminie i na shell.pl.
Na wspólne chwile przy programie zaprasza jego sponsor, producent chrupek Przysnacki.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Avon, producent maskary Fenomenal.
Sponsorem programu jest producent Voltarenu Express Forte, kapsułek na ostry ból pleców.
Chciałbym kupić pół tukana.
A jak to?
Zapłacę za pół, a jutro dokupię resztę.
Mogliśmy zwiększyć ci limit.
Traktuję to jako ostateczność.
My rodzice czujemy się spokojni, kiedy nasze dzieci sobie radzą. Załóż dziecku konto Mobi z bezpieczną apką mojej ING. ING, asystent rodzica i dziecka.
To nasz dom. Może nie jest idealny, ale to w nim czujemy się najlepiej. Według niektórych aż za dobrze. Może teraz to my zrobimy coś dla domu. W Leroy pomagają w tej termomodernizacji. Od dotacji do realizacji. Ty oszczędzasz, a twój dom będzie pełen ciepła. Leroy Merlin. Z miłości do domu. Umów się na bezpłatną konsultację.
A teraz poczęstuj się gumą. Daj się ponieść z Airwaves.
Daj nura do wodnego tajfuna. Najbardziej epickiego parku wodnego w okolicy.
Hej, Karol.
No.
Dzisiaj robimy sneakersa, park wodny był wczoraj.
Byliście wczoraj beze mnie?
Ale my nie poszliśmy do...
Fajnie było?
Nieważne.
Kobiety dzielą się na te, które wciąż szukają prostego sposobu, żeby mieć miękkie i gładkie pięty na długo, oraz na te, które już poznały Regenerum, regeneracyjny peeling enzymatyczny do pięt w formie rolonu. Regenerum rozpuszcza martwy naskórek, usuwając zrogowacenia i odciski bez efektu łuszczenia. Regenerum jest wygodny w użyciu i nie brudzi rąk. Peeling Regenerum to profesjonalny zabieg podologiczny, który zrobisz w domu. Regenerum. Pełna regeneracja.
Bolesna zmiana w jamie ustnej to afta, ale nie musi boleć. Wystarczy Dezaftan, który izoluje afty od czynników drażniących i od razu przynosi ulgę. Dezaftan wspomaga też regenerację śluzówki i o aftach można szybko zapomnieć. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Dezaftan pomoże również w urazach wywołanych aparatem ortodontycznym, a nawet w pleśniawkach u dzieci. W tych sytuacjach zawsze wybieram Dezaftan. Dezaftan. Szybki sposób na afty.
Czasem moje nogi i mięśnie nie wytrzymywały tempa. Kończyło się uciążliwymi skurczami nie tylko w dzień, ale też w nocy. I to uczucie ciężkości nóg. Polecono mi Zdrovit Skurcz Plus, bo to jedyny preparat, który oprócz wysokiej dawki magnezu na prawidłową pracę mięśni dodatkowo zawiera ruszczyk na lekkie nogi i krążenie. Zdrovit Skurcz Plus to jedyny produkt, po którym nie mam skurczów. Zdrovit Skurcz, marka numer 1 na skurcze.
Musiałam sobie zrobić przerwę od hybrydy. Moje paznokcie były straszne.
Wiesz co, zawsze miałam kruche i słabe paznokcie. Chciałam je wzmocnić.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające w lakierze to więcej niż odżywka. Regenerum nie tylko wzmacnia i odbudowuje paznokcie, ale tworzy na nich tarczę ochronną, zabezpieczając je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum.
Ratuje mnie, kiedy odżywki nie dają rady.
Paznokcie są błyszczące. A to Regenerum trzyma się nawet tydzień.
Regenerum.
Zauważasz u siebie zmarszczki. Obawiasz się, że będzie ich więcej? Sięgnij po Labotek Skin tabletki. Bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q10, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
Biorę prenumeratę. Kiedyś przy płatności za subskrypcję dane mogły wypłynąć. Ale ludzie ery Blika nie muszą się tym martwić. Płacą bezpiecznie, bez podawania danych. Sprawdź nowość. Płatności powtarzalne Blik.
Blik.
Czy jesteś głodny przygód? Australijskie orzechy makadamia i słony karmel, otulone pyszną mleczną czekoladą. Sięgnij po kolejną przygodę z Nui.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
Doceniaj to, co wspaniałe. Jacobs.
Sponsorem programu jest Tauron, sprzedawca energii z odnawialnych źródeł.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel biura podróży Itaka.
Sponsorem programu jest Bros, producent preparatów na komary i kleszcze.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu internetowego Dolina Noteci.
Czy korzysta pan z usług Bociana?
Tak, bo to polska firma.
Każdy korzysta.
Od 25 lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń 600 100 100. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S.A., który jest pośrednikiem kredytowym.
W Carrefourze czas na Hot Summer Deals, czyli mega obniżki na sezonowe bestsellery. Wszystkie urządzenia do saturacji wody z rabatem do 20% w Ebonie na kolejne zakupy oraz wszystkie rowery do 20% taniej. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Mega okazje w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, komputery gamingowe, pralki, airfryery, rowery górskie w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Każdego roku miliony Europejczyków słyszą słowa, których nigdy by się nie spodziewali. Masz raka, ale za tymi słowami kryją się niezłomność, nadzieja i innowacje. Dzięki misji RAK Unia Europejska łączy pacjentów, pracowników medycznych i badaczy zorientowanych na jeden cel. Poprawę jakości życia ponad 3 milionów osób do 2030 roku. Razem zmieniamy bieg wydarzeń.
Suche oko. Alergiczne?
Narażone na niebieskie światło?
Nowe krople Noko Trio z innowacyjną formułą 3 w 1.
Nawilżają, koją i chronią oko przed niebieskim światłem ekranów.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Weź Manti Extra. Działa natychmiast i aż do 12 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Manti Extra. Tej siły wymaga każda zgaga.
Nareszcie razem. Ty i twoje lody Raffaello. Znajdź czas na relaks przy wyjątkowym połączeniu egzotycznego kokosa i migdałów. Lody Raffaello. Smak prawdziwego lata. Teraz również w nowej brzoskwiniowej odsłonie. Raffaello Peach Dream.
Detramax Medical, żyły i naczynia, na żylaki, obrzęki i ból nóg. I Detramax na utrzymanie prawidłowego krążenia żylnego.
Sponsorem programu jest promotor leku Lioton 1000 na żylaki i obrzęki nóg.